Wypominają ci.
No.
Grubo.
No.
To jest... Ja bym dostał od razu po łapach, jakbym tak powiedział rodzicom. Co?
Tam, wiesz co, ja z moimi dziećmi mamy taką małą różnicę wieku, że pierdzielę.
Co?
Bez przesady. Kurde, ja rozumiem ich, oni się, nie, oni się tylko śmieją ze mnie, wiesz, mają jaja sobie robią.
No nie no, moi rodzice mają... Moja mama miała 36 lat, jak mnie urodziła, więc... To jest ta różnica.
A, no widzisz, a ja miałam 15, więc wiesz, sorry.
No, rozumiem.
<laughs> To jest wielka różnica. 15? Tak. 18? 21.
Wow.
No. <laughs> Ja mam stare dzieci, a ja nie. <laughs> Mój najstarszy się właśnie śmiał się niedawno, że wiesz co, my się chyba szybciej starzejemy od ciebie. No kuźwa, jaki komplement. Dziękuję.
Poznasz praprawnuków.
Excuse me? No co? Przepraszam jeszcze raz.
No jak się dobrze postarają, to poznasz praprawnuków.
Wiesz co, no widzisz, oni tak nie bardzo chcą się starać, bo wiedzą, czym to śmierdzi.
<laughs>
<laughs> Dosłownie i przenośni. Nie, jakoś tak... Nie, nie, nie. Mają tam te swoje jakieś girlfriendy, ale do dzieci im się nie śpieszy. Dobrze. I mnie też się nie śpieszy, żeby być babcią albo prababcią. Słuchaj, gdyby się moje dziecko postarało w tym wieku, co ja byłam, to ja już bym była babcią od... O Jezu, od bardzo dawna. Od wielu lat. A może bym miała szansę zaraz być prababcią. Ja pierdolę, prababciania, kurwa. <laughs> Kuźwa. I dziecko by poszło do przedszkola i by mówiło, wiecie co, a moja prababcia to gra w The Division. <laughs> Kurde, ja pierdzielę. Ale numer.
A te łazienki, co tam są z tym złotymi wykończeniami, listwami, to są robione u człowieka z Maroka.
O!
Dlatego wszędzie, gdzie można było, to są złote wykończenia.
Kurwa.
To i tak dobrze, że dopiero teraz niedawno się pokazały złote muszle, bo tak muszle też pewnie złotą.
O kurwa. Nie żartuj, że on będzie chciał mieć złoty kibel.
No
Putin ma, to on nie może mieć?
umywalkę tak długo szukał, aż nie z prawdziwego złota, w kolorze złotym.
W kolorze złota, no dobra, ale wiesz, w Dubaju czy gdzieś tam ci szejkowie to mają pokryte złotem albo w ogóle ze złota.
A nie, no to mają. No.
Czemu on nie chce mieć prawdziwego złota? Niech se pierdolnie ze złota, kurde, jak taki bogaty. Ty, wiesz co, to sprawdź, czy on ma żonę, bo może nie ma. To ja tam...
Nie ma, nie ma.
Nie ma. O, okej, a
Żyje z babcią, a jest fajny, przystojny facet.
gdzie on mieszka?
W Dziekanowie Polskim.
O, super. Patrz, to też po sąsiedzku. Wow. To może ja się tam przejdę na spacer z psem i zobaczę, kto
I zobaczę.
To może, jak się dobrze zakręci, to może zaaranżuje jakieś spotkanie.
zacz. A, <laughs> okej. Pomyślimy, pomyślimy. Kurde, wiesz.
Jest ten, ma firmę, produkuje te jogurty greckie,
O tak, lubię, lubię jogurty greckie.
zaopatruje restaurację i ściąga przyprawy wszystkie te takie, ne? I zaopatruje tutaj do restauracji te przyprawy. Ma tą rozwożą chłopacy.
Aha. No, to fajny biznes. To ja mu pomogę, to jak ściągnie niewłaściwą przyprawę, to możesz mu zostawić moją wizytówkę na w razie czego dla jakiegoś gościa.
No ja słuchaj, mogę do niego zadzwonić, że jest osoba zainteresowana, chciałaby kupić ten
Przyprawę.
5 kilo przyprawy jakiejś, pieprzu na przykład.
Ale jakiś taki, ty, ale jakiś taki specjalistyczny, żeby mógł zwiększyć bazę klientów. Kurde. What? Tomorrow is
Ta kuchnia z tym liniowym oświetleniem taki, które jest ten, to jest właśnie u niego zrobiona.
No. Poczekaj, muszę wrócić do tego. Kuchnia. Kurde, ty mi nawysyłałeś tyle tego, że nie mogę znaleźć. Dobra, już szukam. Te kible same, w sensie łazienki. Dobra, A, z tymi takimi wzorkami na ścianie, takimi coś tam? To jest u niego właśnie, czy? A nie,
Ta klatka schodowa z tym ażurowym wejściem, to jest u niego właśnie.
no, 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 no. Aha, tak myślałam.
Ten kominek z tym złotym wykończeniem,
Aha, okej.
ta mozaika z płytek robiona na ścianie, taka podwójna, to jest też u niego.
Okej, okej. Ty, ale Wiesz co?
Korytarz Korytarz z tymi lampami i z tym sufitem podwieszanym.
O, to mi się podoba bardzo.
Nawet w podłodze chciał listwy złote mieć.
O kurwa, ty jakie masz wymagania.
A te kinkiety, które są na ścianie, tam na tym korytarzu, weź sobie przybliż je, to są takie w kształcie ptaków, one się świecą.
No, no, no.
Jak chwycisz go za ogon, zdejmiesz, to przestaje świecić. Nie ma żadnego przewodu.
Kurwa. Tyle. Wow. Tak myślałam, że te ażurowe wejścia to jest dla kogoś raczej nie z Polski.
I ten, łazienka wokół z tą mozaiką takim, i to jest też taka złota.
Okej, to tak, widzę, widzę. Ale powiedz mi, a jak ty zrobiłeś ten,
To jest też u niego. O, sypialnię widzisz, ta sypialnia też jest u niego.
a jak ty zrobiłeś ten ażur? Jak to jest zrobione?
A to jest wycinane w
Ty, ja pierniczę.
desce z Ta łazienka, co jest ten blat taki w kształcie tej litery S jakby, ta wanna to też jest u niego właśnie.
Kurwa. No, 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 no. O,
A te narożniki się świecą, dlatego że tam jest ta mozaika cofnięta o parę centymetrów do tyłu. Są paski LEDowe schowane z boku.
kurde, ładne to to. Fajne to to, kuźwa. Człowiek by se kurwa zachciał takie.
To lustro w łazience, co jest świetleniem. Masz tam, widzisz, wyświetlacz, jest, pokazuje temperaturę, masz głośniki wbudowane, że możesz grać i tak dalej.
Kurwa, strzyże boli pierdoli, prawo wiąże, usuwa ciążę, ja pierdolę.
Dokładnie.
Kurde.
A w sypialni jest sufit podwieszany, tam jest pasek LEDowy, kolorowy. Sterownik jest za telewizorem podłączony i sterowany głosem, także jak w telewizorze leci muzyczka, to ci mruga na kolorach ten pas.
Jak za głośno krzyknie, to mu się kurwa kolor zmieni.
Nie wiem tylko dlaczego to w sypialni <laughs> akurat jest, do czego mu to jest potrzebne.
A. Słuchaj, no może lubi krzyczeć facet, no. Nie wiem. A, kurwa.
A może lubi wywoływać krzyk u partnerki.
Albo u partnera.
No i pasek się cały na czerwono zaświecił.
Super!
Chyba że to jest taki sygnał, znak sygnał, że
Aha. <laughs> Znak sygnał.
jak żona czy partnerka głowę boli, to zaświeca na czerwono, a jak na zielono, to znaczy, że <laughs> okej, może.
Że można. Tak jest, dzisiaj można. Dzisiaj jest zielony. I wchodzi koleś do sypialni, patrzy, jaki kolor mu się patrzy.
Tak.
Aha, dzisiaj zielony, okej, jedziemy.
Nie. Jak żółty, to tylko francuska miłość.
No tak, tak. Na żółto to takie to spokojnie, delikatnie.
A jak w brązie, to musi być Adam
O, pff, <laughs> Lepiej nie mów. Kurwa, no wiedziałam, że to powiesz, no ja pierdolę. Kurwa. Ble.
Kiedyś robiłem mieszkanie.
I co było w pakiecie?
Spotykałem się z facetem, żeby omówić wszystko, co jak, tam kosztorys i tak dalej. I co chwilę mu mówiłem, że czy dałoby radę też z małżonką, żeby się omówić, bo żeby była na jednym spotkaniu, bo kobiety mają swoje, zwłaszcza a propos kuchni jakieś tam swoje ten, więc dobrze było, żeby to teraz ustalić, a nie potem po fakcie, że to bo wiem, jak to jest, że potem jakieś przeróbki, bo żona tu chce mieć gniazdko dodatkowe, nie?
Aha.
A potem po którymś tam razie przywiózł partnerkę, właściwie partnera. Dopiero wtedy się okazało, że dwójkę osób. A ja mówiłem o
A, okej. No dobrze, no.
zamiast facet mi powiedzieć od razu, że ten mówi mi, że cały czas o tej żonie mówię, to zamiast powiedzieć, tylko nie wiem, się wstydzi czy coś.
No bo dla niego może żona była, no co ty?
Ale dokładnie, o właśnie chciałam to powiedzieć, że dla niego ten jego partner to był jego żona. Był jego żona, kurwa, jak to <laughs> był jego żona.
A jak zaczęli przeprowadzkę, to pierwsze co przywieźli, to przyrząd do lewatywy.
Okej. Okay.
No.
To jak to jest, kurwa, myślę, że do lewatywy? Ja pierdolę.
No jak płuczesz sobie jelita, dopiero potem się idą kochać, nie?
Kurwa, wiesz, nigdy się nad tym nie zastanawiałam, bo w sumie gówno mnie to obchodzi, jak oni to tam robią ze sobą. O kurwa, <laughs> okej. O, chyba nie chcę wiedzieć więcej. Nie, nie, dziękuję. Kurwa.
Ale najlepsze, że dopytywali się, kiedy będzie malowanie, tam inne sprawy i podłoga robiona i ten, bo chcą zrobić imprezę parapetówkę bez podłogi jeszcze, bo potem mają takich znajomych, że im poniszczą w cholerę. Faktycznie zrobili parapetówkę, to 2 dni podłogi.
No, dbają. To tak, który jest tapicerem, też ma takich klientów, który robił meble, renowację właściwie mebli robił. No to jest para gejów, kurde, ale spoko ludzie. Oni są właścicielami, czekaj, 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 Lukulusa.
Dobra, ja uciekam na razie.
Na razie.
No hej, hej.
No, hej.
Cześć, cześć, hej, hej.
Nie, ja sobie bardzo cenię ludzi właśnie tego typu, bo są szczerzy, porządni.
Lukulus czy...
Nie znam nikogo, który byłby jakiś zawistny czy jakiś ten.
No, dokładnie.
Są na pewno lepsze charaktery niż nie jeden katolik.
Ja nie jeden katolik i nie jeden hetero. Przede wszystkim. To wiesz, wiara akurat tutaj nie ma nic do tego, natomiast chodzi o orientację. Nie jeden gej jest kurwa dużo lepszy we wejściu niż nie jeden hetero.
To jest fakt.
Wiesz co, tutaj na rogu Kościelnej Drogi i Wiślanej, nie wiem, czy wiesz, jest sklep prowadzony przez parę gejów. Są tak sympatyczni ludzie, witają klientów, klientki, wszystkich w tak miły sposób, że ja nigdy w życiu na przykład od kobiet nie widziałam takiego miłego powitania, tak jak oni mnie na przykład witają, jak ja przychodzę do ich sklepu.
No jak ten.
Żeby
Ja nie widziałem facetów, zawsze babki tam były.
Nie no, właścicielami jest para. Właścicielami tego sklepu są geje, bardzo fajni ludzie, naprawdę super. Świetnie są.
Ja tam wstępuję często po te grzebienie.
Jakie kurwa grzebienie.
No tam mają takie te ciastka, te drożdżówki.
A, to nie, ja tam wstępuję po serek i po fajki.
Ojej, po fajki. O.
No,
Uuu.
no, niestety. O, próbowałam. Wiesz co?
Kup Desmoxan i po sprawie.
Aha, ratatata, na Desmoxanie całą kurację przeszłam na Desmoxanie, nic nie dało. Dało mi, wiesz co mi dało? Ja rzuciłam palenie na prawie rok na plastrach liquid. Dosłownie od pierwszego momentu, kiedy przykleiłam plaster, nie chciało mi się jarać i nie paliłam naprawdę bardzo, bardzo długo. Natomiast kurwa, przytyłam tak, że ja ważyłam prawie 90 kilo.
A no to jest niestety.
No, potem się musiałam wziąć i musiałam się wziąć.
No ja tak samo, ja przytyłem 20 kilo, chociaż lekarze mówią, że jak się rzuci palenie, to się przytyje, a potem organizm wraca do normy i u mnie się pierwsza część sprawdziła, druga już nie.
No właśnie, ja nie chciałam sprawdzać już, jak szybko mój organizm wróci do normy podczas niepalenia, więc zaczęłam palić znowu, zaczęłam się więcej ruszać, zaczęłam wychodzić z psem na dłuższe spacery. Schudłam 30 kilo ponad.
No ale jakbyś to samo zrobiła bez palenia, że zaczęła się więcej ruszać, to
A, nie da rady. Organizm broni się przed organizm broni się przed brakiem nikotyny. To nie to, że ja więcej żarłam. Okej, no może trochę więcej żarłam. No nie było jakieś tak, że ja wyżerałam się. Nie, bo ja nie czułam potrzeby ani jedzenia, ani palenia. Mój organizm bronił się przed brakiem nikotyny po prostu nabierając masy. Nie pomagało nic.
też tak, tylko że ten liquid cały czas, nie? Na początku.
Miałam, wiesz co, tak, ja przeszłam
Tym uzupełnia nikotynę.
Że nie palisz, bo organizm dostaje nikotynę.
Słuchaj, tak, tak, tak.
Desmoksan działa inaczej. Ja ci powiem, że ja namówiłem kilka osób na desmoksan, które też miały problemy z rzuceniem palenia, chciały, ale nie no, próbowały, ale nie dały rady, a na desmoksanie rzuciły i nie palą do dzisiaj.
Okej, okej, ja cię rozumiem. Ja próbowałam desmoksanu, nie zadziałał. Próbowałam nikwitinu i przeszłam całą kurację nikwitinem, czyli sześciotygodniową. Po 6 tygodniach odkleiłam ostatni plaster i nie paliłam przez kolejne tam, nie wiem, 10 czy kilka miesięcy.
To słuchaj, to jest taka metoda też druga, niekonwencjonalna, że tak powiem, którą wypróbowali moi dwoje znajomi. Dwóch znajomych wypróbowało.
No.
Poszli do notariusza, dali umowę notarialną, kto pierwszy zacznie palić, bo rzucają palenie, kto pierwszy zacznie palić, traci swoją terenówkę na rzecz drugiego.
O kurde, nie, to tak to ja się nie bawię. Raz, że nie mam terenówki.
I nie palą do dziś. <laughs>
Ty, raz, że nie mam terenówki, więc akurat mnie to tam koło dupy lata, bo ja jeżdżę starym Mercedesem z 2002 roku. Kurwa.
No ale też byś go nie chciała stracić, nie?
Nie. Wiesz co?
Dla jednej fajki.
Nie wiem.
Chyba, żebyś się chciała pozbyć, no to.
No właśnie. No, nie wiem.
A on ma ten, ojejku,
No.
kurczę, leciała mi ta nazwa z głowy. W tłumiku to jest
To
Katalizator?
katalizator jeszcze ma.
katalizator? A, no to widzisz, no to już warto by było przejąć taki samochód.
Ale wiesz, Mercedes jest wyjątkowy. Takich modeli jest naprawdę bardzo mało na świecie. Nie wiem dlaczego. To jest, słuchaj, C-klasa w kupecie z silnikiem 1.8, ale to jest prawie 200 koni. To jest C230. Nie wyszło tego dużo. Możesz sobie poczytać, jeśli znasz się na Mercedesach, sobie poczytaj o nich. Ja się później, dopiero po czasie dowiedziałam, jak już go miałam, kurde, chyba za 2 lata, mój syn tam gdzieś wyczaił na jakichś forach, że to są Mercedesy, które wyszły eksperymentalnie. Przy silniku 1.8 dali im prawie 200 koni, kurwa mocy. <laughs> Taki mały czarny popierdalacz to jest. I bardzo wielu kierowców jest zdziwionych, <laughs> jak to taki 1.8 może zapierdalać tak szybko, ruszyć spod świateł na przykład.
A zwłaszcza jakichś szowinistów.
Nie. Ja się spotykam, wiesz co, z bardzo sympatycznymi kierowcami. Ostatnio nawet jeden kierowca mi pokazał dwa kciuki w górę, jak jechaliśmy w korku. Bo wiesz, jak ja jadę w korku, nie, to staram się ruszać za pojazdem tym, który jest przede mną, tak jakbym była na sztywnym holu. Czyli jadę, nie? On rusza, ja ruszam. Nie robię przerw, nie robię kurwa 300 metrów odstępu, bo tego nie lubię. I koleś podjechał koło mnie i mi, wiesz, dwa kciuki pokazuje, że dobrze, dobrze. <laughs> Kurwa, jakie to miłe. A więc o kurde, poczekaj, a propos fajek, muszę iść po fajeczkę. Zaraz przyjdę.
Zostało 7 osób na mojej mapie i trzymajcie kciuki, no kurwa, może będę pierwszy.
To w czym?
W Fortnite zostało 7 osób, tylko.
Okej.
Mam miękkie rączki.
Co się z tym wiąże? Co się z tym wiąże?
Mogę No, że zostało 7 graczy na mapie i teraz walczymy między sobą, tak?
Ale co się z tym wiąże, jakbyś wygrał?
No nic, no wygrałem, no.
Czyli satysfakcja tylko.
Punkty, no na razie, no słuchaj, no są takie tryby gry, gdzie się wygrywa i się dostaje się taką walutę jak diaksy w FOE, nie? Ale ja akurat w to nie gram teraz. A na razie gram dla satysfakcji, dla, wiesz, dla skilla, nie? Żeby ulepszać swoje umiejętności. Bo ja uważam, że jestem cienki w tą grę. Niektórzy mówią, że jest luz, ale ja mówię nie. No i właśnie mnie ktoś rozpierdolił.
To już jesteś.
Bo się zdekoncentrowałeś.
Bo... Nie, to jest norma.